Przed mną znajduje się Xiaomi Redmi Note trzynaście R i chciałbym pokazać, jak można używać dyktafonu. Zacznij włączenia dyktafonu, naciśnij czerwony przycisk, aby rozpocząć. Aby go wstrzymać lub wznowić, kliknij na lewy przycisk, przejdź do zakładki po prawej stronie. I aby zakończyć i zapisać, naciśnij środkowy przycisk. Teraz, aby odtworzyć nagranie, kliknij na nie. Naciśnij zawsze zezwalaj. Naciśnij na niego ponownie i obsługuj wszystkie te opcje, jak tylko chcesz. Aby uzyskać jeszcze więcej, kliknij na te trzy kropki w prawym górnym rogu. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!